Witajcie. W tym odcinku będę pokazywał krok po kroku, jak zacząć swoją przygodę w Scratch. Od objaśniania różnych rzeczy do pierwszych kodów, aż do pierwszej gry. No to Scratch! Jeżeli macie konto, a nie jesteście zalogowani, to klikacie tutaj zaloguj się, wpisujecie swój nick, czyli nazwę, jaka się wyświetla, oraz swoje hasło. Kiedy już się zalogowaliście, to klikacie sobie tutaj, w to miejsce i klikacie w tym miejscu jest guzik Nowy projekt. W tym momencie powinien pokazać się Wam tutaj taki kotek, w którym zaczniemy sobie nasze kodowanie. Więc tak. Najpierw objaśnię wszystko. Duszek. Jak widzicie, mamy tutaj napisane duszek 1. Duszek 1. Tak, więc jak mamy tego pierwszego duszka, to on jest duszkiem, czyli jakby postacią, która jest po prostu postacią. Tutaj możemy sobie dodawać postacie lub różne rzeczy, to są duszki. Tło to jest to, co jest za duszkiem. Czyli tutaj w tym przypadku nie ma tła, to się nazywa tło 1. Właśnie tło 1. I żeby dodać tło, wchodzimy sobie w wybierz tło i wybieramy tło. Mamy tutaj bloczki, które nazywają się skrypty lub bloki do skryptów, lub po prostu bloczki, jak kto chce. Żeby zacząć kodować, większość skryptów zaczyna się od kiedy kliknięto flaga. Ale to nie jest teraz ważne. Objaśnię, co to jest ta flaga. A więc flaga to jest ten tutaj guzik. Jeżeli go klikniemy, nasz skrypt zacznie działać. Lecz w tym przypadku nic się nie dzieje, dlatego że nie zaprogramowałem żadnej czynności pod tą flagę. Zrobię sobie tak, że ten skrypt po prostu będzie mi uruchamiał grę i nic nie robił. Więc włączam grę, to się powinno ładnie podświetlić. A jeżeli chcecie zatrzymać grę, czyli ją wyłączyć, to klikacie sobie tą czerwony tutaj guziczek. I w tym momencie możecie sobie włączać, a jeżeli nie chcecie jej wyłączać, żeby ją zrestartować, to po prostu klikacie flagę.
Ten cały pasek, co to jest? Tutaj duszek, czyli nazwa tego duszka. Mogę sobie nazwać kotek. Jest kotek. Tutaj tego nie będzie widać. To pokaż, to jest takie coś, co się nam przyda później, co jest tutaj w wyglądzie. Pokaż i ukryj. Jeżeli klikniemy to, duszka nie widać. Jeżeli klikniemy to, duszka widać. A jeżeli duszek jest ukryty i klikniemy tutaj, to wtedy nam się podświetla, jak widzicie tutaj ładnie. Ale ja sobie go pokażę. Następnie, co to jest rozmiar? Rozmiar to jest ogólnie podane w procentach, tylko nie ma napisane, że to są procenty. Więc to jest 100%, czyli jego cały rozmiar. Jeżeli sobie na przykład wpiszemy 10%, to będzie 10 razy mniejszy. O, widzicie go tam? Malutki kotek. O nie, pomocy! Uciekam, ta myszka mi zaraz rozdepcze. <laughs> Dobrze, ale jeżeli sobie na przykład damy 150, ojć, 100, 150, to duszek zrobi się pół razy większy. Jeżeli sobie damy 200, to jest dwa razy większy. Ale można w sumie dać tutaj bardzo duże wartości, więc uważajcie z tym, co dajecie. 540 to jest chyba... Tak, 540 to jest najwięcej, ile można dać. Dobrze, więc nasz kotek ma też współrzędne, czyli współrzędna x oraz współrzędna y. Tak jak jest narysowane tutaj na tych strzałeczkach, to x to jest lewo oraz prawo, a y to jest góra oraz dół. Jeżeli idziemy do góry, y się zwiększa. Jeżeli idziemy w dół, y się zmniejsza. A jeżeli pójdziemy w lewo, x się zmniejsza, a w prawo x się zwiększa. A teraz, co to jest kierunek? Kierunek, jeżeli może mieliście to na matematyce, używa się na przykład w różnych figurach geometrycznych, to są stopnie. To mieliście pewnie. I tutaj są stopnie, na przykład 0 stopni, to będzie on obrócony do góry. I można sobie go tak w ten sposób obracać. Ui. Mamy też style obrotu, czyli styl obrotu lewo-prawo, w którym będzie się tak obracał, styl obrotu dookoła, w którym będzie robił 360 i nie obracaj, czyli w ogóle jakby nie będzie się obracał. Ale sobie wybieramy dookoła. Więc tak, optymalny kierunek w prawo to jest 90 stopni. A jeżeli chcecie, żeby było odwrócone w lewo, to klikacie sobie to i dajecie minus 90 stopni. Minus 90. Więc to są właśnie stopnie.
Tutaj jest nasze konto, nasze projekty, tu można zapisać projekt. Pamiętajcie o tym, to jest bardzo ważne. Przed kliknięciem tego i wyjściem z każdego projektu trzeba go kliknąć tutaj i zapisać. Debug to jest, jeżeli nie wiecie, jak coś zrobić, to gadacie z kimś tam chyba. Nie wiem, nigdy tego nie robiłem, ale jeżeli coś zrobicie, to jest napisane getting unstuck, odblokowanie, czyli jakby odblokować się z jakiegoś miejsca, no to wtedy po prostu możecie jakoś, jeżeli nie wiecie, jak coś zrobić, to możecie to się tutaj coś zrobić i wtedy będziecie wiedzieć, jak to zrobić. Nie wiem, co to jest w sumie. Samouczki, właśnie, to jest bardzo ważne dla początkujących. Macie tutaj wprowadzenie, jakieś dodaj duszka, można sobie dodać tło. O, tutaj jak ruszać się strzałkami, jak zmieniać swój rozmiar. No, macie różne tutaj pierwsze gry, jak zrobić. I no, takie tutoriale. Strona projektu to jest taka inna strona, w której jeżeli udostępnicie projekt, to ludzie będą mogli komentować to, dawać jakieś reakcje, serduszka czy coś i grać w tą grę ogólnie. I tutaj instrukcje możecie dawać i notatki, jakieś podziękowania. A jeżeli chcecie wrócić na tamtą stronę, klikacie znowu zajrzyj do środka. Teraz to jest edycja. Włącz tryb turbo, czyli że wszystko będzie się działo jakieś, nie wiem, 10 razy szybciej. A przywróć to jest na przykład jak coś zrobimy, coś tam, coś tam, co nie, i to chyba usuniemy. Nie wiem, jak to działa dokładnie. Ale tak, jak usuniemy jakiś skrypt, to tak będzie nam go przywrócało. Pliki, to tutaj sobie to zapisujemy jakoś. Można sobie zapisać na swoim komputerze, wczytać jakiś plik, skopiować to, zapisać po prostu. Ustawienia. Tutaj możemy sobie zmienić kolor, język, tutaj kolor. Bardzo mi się podoba ten wysoki kontrast. Normalnie koduję na oryginalnym, ale wysoki kontrast też jest spoko, bo wszystkie są klocki takie inne, ale ja jednak wolę ten oryginalny. No i to jest ten cały pasek. Jak zakodować ruch strzałkami, czyli że jak ruszacie się strzałką w lewo, w górę, w prawo i w dół, to mam w moim poprzednim poradniku. Teraz zrobimy sobie na przykład skrypt, w którym po kliknięciu flagi duszek będzie na przykład robił jakąś animację pierwszą. Chyba że nie chcecie robić animacji, to wtedy też pokażę wam grę, ale na początku mini animację zrobimy. Kiedy kliknięto flagę, czyli ten guziczek, ruch, czyli żeby się ruszał duszek, to Mam tutaj kroki, czyli on się rusza. Jak mamy kroki, to gdzie są te kroki? W ruchu. Przesuń o ileś tam kroków. Jak mamy wartość dodatnią, bo to jest 10, a nie minus 10, tylko 10. Wartość dodatnia to jest prawo, x, bo to jest x, x, czyli lewo i prawo. Dodatnia to jest zawsze prawo, a ujemna to lewo. W przypadku y dodatnia to góra, a ujemna to dół. Więc przesuń o 10 kroków. Jeżeli chcecie, żeby wasz duszek szybciej się poruszał, to dajecie więcej kroków. W sensie to jest, żeby się więcej poruszał. I ogólnie to, jeżeli chcecie, żeby on, bo teraz jak klikniemy, to on chyba nie będzie tak za płynnie chodził jakoś. No w sumie chodzi płynnie, ale bardzo niefajnie. No dobra, więc teraz trzeba zrobić jakąś animację, więc kiedy kliknięto flaga, to on musi iść do jakichś współrzędnych. Na przykład zacznijmy sobie tutaj, czyli ruch i bloczek idź do tych współrzędnych. Tutaj współrzędne się automatycznie zmieniają, jak duszka tutaj przesuniemy, to tutaj się zmienia. A więc idzie sobie do tych, więc kiedy klikniemy flagę, jak go przesunę, zawsze będzie szedł tutaj. I teraz na przykład możemy sobie zrobić, żeby przed zaczęciem się ruszać, zaczekał sobie na przykład jedną sekundę, więc po tej jednej sekundzie powtarzamy sobie to na przykład 10 razy, czyli przesunie się o 100 kroków. 10 razy 10, 100. Więc wpierw... O, przesunął się. Trochę mało tego, więc powtórzymy sobie to, albo damy więcej kroków. Damy stówkę tutaj. Jo, trochę za dużo. Damy 50, a tutaj damy 5. Ale szybko chodzi. Jeżeli nie chcecie, żeby tak szybko on chodził, to robimy zamiast przesuń o jakieś tam kroków, to zmień x, czyli właśnie tą wartość, która porusza nam duszka w lewo oraz w prawo. Zmień x o 10 na przykład. Powtarzamy sobie to 10 razy, więc zobaczmy. Mało trochę. Powtórz 15 razy. O nie, nie, to nie jest 15. Co ja tutaj zrobiłem?
Ok, załóżmy, że tyle, ale nie, w sumie 20 będzie dobrze. Czyli on sobie pójdzie sobie tutaj i na przykład zejdzie w dół. Więc następnie mogę sobie poczekać nie jedną sekundę, tylko na przykład 0,2, czyli 0,2 sekundy, czyli w sumie 5 razy mniej niż sekunda. Następnie zejdzie niżej, czyli zmieni y i tak jak wcześniej mówiłem o minus 10, bo minus to jest dół w przypadku y. Więc zmień y o nie, tutaj w złym miejscu dodałem. Zmień y o minus 10 i sobie dajmy to właśnie, powtórzmy sobie, o, ok, ja sobie zduplikowałem. Powtórzmy to sobie 15 może razy. I teraz sprawdźmy, jak to wygląda na razie. Ok, i w tym miejscu wybieramy nowego duszka i na przykład weźmiemy sobie jakiegoś czarodzieja. Tylko trzeba by było go odwrócić, więc tak jak wcześniej mówiłem, wchodzimy w kierunek, klikamy tą tutaj po środku, takie dwie strzałeczki i siup. Jest ładnie nam obrócony. Trochę bym go zmniejszył, czyli używamy tego rozmiaru, tego tutaj. Wiem, że to umiecie. Dajmy sobie go na przykład połowę mniejszego. Oj, troszeczkę za mniejszy. 70 i jest idealny. Jego skrypt po prostu będzie w ten sposób, że kiedy kliknie na flagę, to idzie do swoich aktualnych x oraz y. Więc idź do x 135, y 14. I nasz kotek, o, można go nazwać tego drugiego, czarodziej. Nasz czarodziej będzie sobie tutaj stał i będą prowadzić konwersację. I jak zrobić konwersację w takim Scratchu? Jak w ogóle zrobić porozumiewanie się między duszkami? Czyli, o czym ja mówię? Chodzi o to, że ten duszek, jak coś wykona, to ten duszek odbierze tą informację. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to zobaczcie. Zrobimy tak. Jeżeli będzie w tej pozycji, czyli po tym całym skrypcie, on coś powie. Jak coś mówi, to wchodzimy w wygląd i powiedz coś tam przez ileś sekund. Więc on sobie powie na przykład cześć. Cześć, co tu robisz?
I przez 2 sekundy. Wtedy, żeby jakby czarodziej teraz mówił, to robimy coś takiego. Zdarzenia i nadaj komunikat wiadomość 1. W tym momencie przechodzimy do czarodzieja i kiedy otrzymam wiadomość 1, wygląd, powiedz, na przykład zróbmy, że szukam mojej różdżki. Oj, oj, oj. Dobra, szukam mojej różdżki. Nigdzie jej nie ma. To sobie dajmy, żeby ktoś mógł to odczytać przez 5 sekund. Więc teraz on po zrobieniu tego się ten czarodziej teraz musi nadać komunikat, że skończył mówić. Czyli możemy sobie dać nadaj komunikat, na przykład, nie wiem, nazwijmy go sobie, tam klikamy nowa wiadomość, nazwijmy go sobie 2, że druga wiadomość to jest. I kiedy otrzymam, oj, nie tak, kiedy otrzymam 2, powiedz na przykład przykro mi, czy mógłbym jakoś pomóc przez 4 sekundy. I wtedy znowu on daje komunikat, następny komunikat do czarodzieja, czyli na przykład 3 i czarodziej mówi, kiedy otrzyma 3, to mówi tak, chodźmy do mojej chaty jej poszukać. Dobrze, więc teraz on nadaje komunikat do kotka, czwóreczka i kotek sobie tą czwóreczkę odbiera. I na przykład powie sobie chodźmy przez 2 sekundy, a następnie pójdą razem z czarodziejem szukać różdżki. Więc czarodzieja trzeba też dodać, bo to, żeby on się odwrócił i poszli razem w tamtą stronę, co nie? To trzeba, żeby on zawsze, że na początku ma kierunek w tą stronę, w lewo. Więc ruch Ustaw kierunek na minus 90, bo minus to jest lewo. I teraz kotek mówi chodźmy. Następnie idzie tu, czyli do tej pozycji. O, tej. I czarodziej, jak odbierze tą wiadomość, to jak odbierze tą wiadomość, wiadomość 4? A nie, no właśnie trzeba nadać nową wiadomość. No. Oj, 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 tego nie miało być. Więc kiedy czarodziej otrzyma 5, to wtedy ustawiamy kierunek na 90, czyli na prawo, żeby obrócił się w ten sposób i poszedł razem z kotkiem. I idź do współrzędnych kotka, czyli 2, 3, 3 minus 2, 3. 2, 3, 3 minus 2, 3. Więc on sobie pójdzie do tego kotka. Albo nie. Zrobimy, żeby leciał, czyli jakby, bo jeżeli dam idź, to on się tam przeteleportuje. Tutaj też. Jeżeli dam idź, to się przeteleportuje, więc leć przez ileś tam sekund, dam sobie, żeby przez 2 sekundy leciał i od razu jak chcecie przerzucić coś do drugiego duszka, to bierzecie to, łapiecie, aż się tak będzie potrząsał duszek i teraz, jak widać, jest przerzucony. Więc ja sobie to tutaj dam. W tym momencie możemy to sprawdzić, jak działa. Na razie skrypt. On sobie idzie. Cześć, co tu robisz? Szukam mojej różdżki, nigdzie jej nie ma. Przykro mi, czy mogą mi jakoś pomóc? Tak, chodźmy do mojej chaty i poszukać. Chodźmy. O, i idą. Więc tak. W tym momencie jak poszli, to poszli szukać tej różdżki. Więc no. Na tym by się skończył segment opowieści. Możecie wykorzystać swoją kreatywność, aby ciągnąć dalej taką opowieść, ale ja w tym przypadku skończę już opowieść i zacznę do gry.
Tak. Zrobimy sobie grę na przykład kotkiem, że może sobie chodzić po planszy i ten kotek będzie sobie chodził. Jak podejdzie do jakiegoś stworka czy postaci, to powie coś do niej albo coś zrobi. Czyli na przykład, tak jak zwykle zaczynamy, kiedy flaga kliknięto i zrobimy skrypt do ruszania się, więc ten skrypt macie w moim poprzednim poradniku, więc ja go tutaj już zrobię, a wy go macie w poprzednim poradniku. Dobrze, ja już wróciłem, sekundkę mi to zajęło, chwileczkę dosłownie. Łatwy skrypt. I teraz kodujemy to, aby ten duszek jakoś dogadywał się z postaciami. Więc zrobimy sobie, że jeszcze, że jak kliknięto flaga, to żeby poszedł sobie do 0, 0 i dodamy sobie teraz jakieś duszki. Możemy sobie dać ludzie, na przykład. O, taki może być na przykład. Chodzi mi o takie coś, aby coś pokazać. Zaraz zobaczycie. Więc jest sobie taki ziomek. On będzie stał na przykład tutaj. Czyli kiedy kliknięto flaga, to idź tutaj, gdzie jesteś. I następny na przykład siup. I sobie też przeniesiemy ten skrypt. Cyk. Rozmiar. Nietoperz. To będzie wszystko na razie. Jakie duszki mamy? Wszystkie duszki to będą. Więc teraz tak. Wchodzimy sobie do kotka. I teraz tak. Robimy sobie drugi skrypt, żeby to ładnie oddzielić. Zawsze. Czyli zawsze jak coś się będzie dziać. Zawsze jeżeli coś się stanie, to i tutaj wchodzimy sobie do czujników, bo czujniki najczęściej odpowiadają na jeżeli albo wyrażenia, to są najczęściej używane do jeżeli. Więc na przykład dotyka, żeby jak dotkniesz jakiegoś, jak wejdziesz sobie w jakiegoś duszka, na przykład w tego, to on ci będzie coś mówił, tak? Jeżeli dotyka nie wskaźnik myszy, tylko bat, nie butter, bat, to trzeba tak, żeby on coś mówił, więc nadaj komunikat bat. Kiedy otrzymam bat, to powiedz Chcesz razem powisieć do góry nogami w jaskini przez 5 sekund? I on potem powie, nada mu komunikat, aby coś tam odpowiedział. Nadaj komunikat kod 1. No dobra. Więc teraz tak. Kiedy otrzymam kod 1, to wtedy powiedz: niestety nie mogę, do mojej głowy leci wtedy za dużo krwi. <laughs> Okej, a więc teraz zrobimy sobie coś z nią na przykład. Więc kiedy dotyka, jak ona się nazywa? Abby. Więc kiedy dotyka Abby, to nadaj komunikat Abby i do niej to będzie. Kiedy otrzymamy Abby, to prosta konwersacja, na przykład ona, nie wiem, pójdziemy do kina albo coś, cokolwiek. Hej, pójdziemy do kina na 16. O, Kona napisałem. Kona! Kona! Więc pójdziemy do kina na 16 i nadajemy komunikat, na przykład sobie kod 2, to nie ma znaczenia jak nazywacie te komunikaty. Ma znaczenie, żebyście potem zapamiętali, jakie są. Jakie. Wchodzimy do kota. Kiedy otrzymam kod 2? Powiedz, chętnie, widzimy się o 15:50 pod kinem. Więc teraz wejdziemy sobie do tego Butler. Butler? Butter? Dobra. Więc jeżeli dotyka butter, masło, to nadaj komunikat butter. Nie, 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 źle, źle, czekaj. Butter, masło. To nadaj komunikat masło.
Kiedy otrzymam <laughs> masło? A nie, zrobimy tak, że teraz kotek zacznie. Więc najpierw powiem, on, kotek powie. Gramy dzisiaj mecz baseballa o 12:00 i on mówi: niestety, ale mam mecz krajowy i nie mogę, szkoda. Dobrze, a więc chyba mam już wszystko. Ale zrobię jeszcze, żeby tak nie duplikowały się te wiadomości, czyli że za każdym razem jak kogoś dotknie, to go wróci na środek. Taka minigierka. Więc jak dotyka, to jeszcze trzeba iść do 0, 0. Więc duplikuj, o kurczę. Duplikuj, o się tutaj 0, 0. W tym momencie nasza cała gra powinna... Co to jest? Co ja kliknąłem? Aha, dobra. Nasza cała gra powinna działać, więc idziemy sobie do niej. Hej, pójdziemy do kina na 16. Chętnie, widzimy się o 15:50 pod kinem. Teraz do nietoperza. Chcesz razem powisieć do góry nogami? Oj, do góry nogami w jaskini. Niestety nie mogę, do mojej głowy leci wtedy za dużo krwi. Gramy dzisiaj mecz baseballa o 12, niestety. Ale mam mecz krajowy i nie mogę, szkoda. No i dobra, nasza minigierka jest gotowa, więc dziękuję za oglądanie i ten tutaj kotek, ten właśnie ten. Jeżeli nie widzicie, to ten kotek z wami się żegna, więc pa pa widzowie, zostawcie lajka i subskrypcję. Pa!